Jesteśmy, jak już Państwo wiedzą, na Zamku Tenczyn i chcielibyśmy porozmawiać o tym, co się tutaj dzieje z panem Robertem Zygmuntsonem. Dobrze wymawiam?
Dokładnie tak. Robert Sigmundsson, Wioska Żywej Archeologii. Um, wydarzenie dzisiejsze jest częścią Juromanii, która odbywa się w ogóle w całej Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. My oczywiście wierzymy, że najciekawsze rzeczy dzieją się tutaj u nas. Um, na zaproszenie Stowarzyszenia Nasz Tenczynek oraz Fundacji New Era Art Jana Potockiego, nasza Wioska Żywej Archeologii ma przyjemność i zaszczyt pokazywać, jak wyglądało życie o te dobre kilkaset lat temu, kiedy funkcjonował na co dzień zamek w Tenczynie, kiedy tu najprawdopodobniej miało miejsce wesele e, Jogajły i królowej Jadwigi. E, z tym, że staramy się to wesele, tą ucztę weselną, pokazać bardziej od kuchni. A więc oczywiście są też tutaj rzemieślnicy, pokazują, jak trzeba było się natrudzić, żeby taki zamek takich państwa utrzymać. Będziemy też pokazywać fragmenty życia dworskiego, ale tym, co chcemy pokazać przede wszystkim, są właśnie takie codzienne aspekty życia ludzi z tamtego okresu. No i właśnie cały ten wysiłek, który się składał na to, że dzisiaj wieczorem będzie miała miejsce tutaj uczta.
No właśnie, a propos pokazywania, możemy się przejść tutaj wzdłuż tych kramów i, i zobaczyć, tak, te wyroby rzemieślnicze czy też spożywcze.
To znaczy tutaj mamy akurat kram, na którym Paweł pokazuje dawne rzemiosła, pokazuje właśnie sztukę bednarską, kołodziejską, stolarstwo, a więc wszystkie rzeczy, które wymagają pracy z drewnej, to z drewnem wyrabia właśnie takie fantastyczne stoły, krzesła, ale też na przykład właśnie bartka, które służyły innym rzemieślnikom do, do tkactwa dokładnie, no nie? Tutaj z kolei jego małżonka, Lesza, zajmuje się produkcją biżuterii i biżuterię właśnie z drogocennych materiałów, ale też i kamieni tutaj właśnie można nabyć. Kolejne stoisko. Um, Iwona i Andrzej Oleksiak z Pasieki, e, którzy również prowadzą pasiekę sąsiedzką naszą, e, prezentują właśnie swoje, sprzedają swoje wyroby, ale też pokazują, jak praca pszczelarza, a najpierw w ogóle bednarza, bo w, w tym okresie to to pszczelarstwo dopiero się zaczynało, a zawsze funkcjonowało też bartnictwo i tam mamy prawdziwą, funkcjonalną barć, mamy ramkę, a tutaj można sobie zobaczyć żywe, prawdziwe pszczoły.
Nie urządlą.
Nie urządlą, są za szybką, za siateczką, ale można się popatrzeć, ile ich tam jest. Ludzie sobie często nie zdają sprawy z tego, że w jednym takim ulu mieszka od pięćdziesięciu do nawet kilkudziesięciu, osiemdziesięciu tysięcy pszczół, które trudzą się. Każda przynosi, Iwona nas zawsze uczy, że każda pszczółka przynosi w ciągu roku jedną łyżeczkę miodu. Tylko. Okay? Dobrze, kolejne, dziękuję. Kolejne stanowisko to Sigurd sprzedaje, na co dzień też wojownikiem, ale słuchajcie, wtedy wojownicy nie tylko wojowali, bywało też, że zajmowali się kucharzeniem. Każdy przynajmniej sobie musiał coś tam zrobić. I u niego na kramie mamy doskonałej jakości, według specjalnej, oryginalnej receptury pieczone ciasteczka. One są trochę wcześniejsze nawet niż okres, w którym funkcjonował zamek w Tenczynie, bo jeśli dobrze pamiętam, receptura sięga X wieku. Dokładnie tak. Kolejne stanowisko to stanowisko właśnie z dawnym jadłem i napitkami. Słyniemy w ogóle z doskonałej jakości, rekonstrukcji doskonałej jakości kulinariów, więc czy Państwo wiecie, co się piło w średniowieczu?
No nie mamy pojęcia.
Powiem, czego się nie piło. Wody się nie piło. Powszechnie było wiadomo, że od picia wody człowiek choruje i umiera. Wodę piły bydlęta, ludzie wody nie pili. Piło się oczywiście wszelkiej maści produkty naturalnej fermentacji, ale tutaj mamy właśnie kwas chlebowy, no i doskonałej jakości mięsiwa. Tutaj mamy funkcjonalną wędzarnię i pokazujemy, jak właśnie to mięsiwa na zimę konserwowały, żeby nie tylko do godów, do Bożego Narodzenia wytrzymały, ale żeby jeszcze smaczne były. Po drugiej stronie, jak tam sobie Państwo rzucicie okiem, to mamy i warsztaty właśnie y, łucznicze, więc można sobie z łuku postrzelać, można sobie spróbować samemu y, łuk kupić albo dowiedzieć się, jak się je powinno robić. Pokazujemy rzemiosło wojenne. No a naprzeciwko nas, i tutaj chyba warto byłoby się przejść, mamy właśnie e, mamy kuchnię i pokazujemy, jak wyglądało kucharzenie.
E, Czyli jak Państwo sami widzicie, w Tenczynie moc atrakcji, dużo możemy się dowiedzieć, możemy też spróbować na własnej skórze czy na własnym podniebieniu, ale też będą inne atrakcje, tak oprócz straganów wspomniał Pan o jakimś ślubie.
Tak, my wszyscy przygotowujemy się może nie tyle do ślubu, ile do pokazania uczty weselnej. No, królowej Jadwigi i Jogajły. Raz jeszcze najprawdopodobniej miała miejsce tu właśnie na zamku w Tenczynie. Są źródła, że oczywiście sam ślub był w, na Wawelu, był w Krakowie, natomiast nigdzie tam nie zachowały się jakiekolwiek, z, z, jakiekolwiek zapiski o tym, żeby tamten ślub, ta uczta weselna miała miejsce. I najprawdopodobniej z uwagi na wielkie znaczenie eh, gospodarzy Zamku Tenczyńskiego w tamtym okresie, wszyscy sądzą, że ta uczta mogła, a na pewno miała miejsce właśnie tu, na Zamku w Tenczynie i to będziemy się też starali pokazać. E, całe te całodzienne wysiłki, ich ukoronowanie ma być właśnie uczta. W trakcie uczty będą po pokazy trefnisiów. Oni w tej chwili się tutaj trenują przy okazji. Turyści też mogą spróbować swoich, e, swojej sztuki, e, swoich talentów kuglarskich, być może ukrytych, a wartych wydobycia. Zespół muzyczny Fleur de Lis się tutaj przez cały dzień pojawia. Oni ćwiczą tak naprawdę, żeby wystąpić w trakcie uczty dla Państwa. Ich występ będzie miał miejsce o szesnastej trzydzieści. Zespół muzyki dawnej. Um, tam jeszcze nie wspomniałem o tym, że jest zielarka, też warto się do niej przejść. Są też warsztaty z garncarstwa, można sobie gary ulepić. No one na ucztę dzisiaj gotowe nie będą, przywieźliśmy trochę swojej własnej zastawy i sprzętów. E, warto też jeszcze może wspomnieć o tym, że na Podzamczu trwają pokazy konne. Tam rycerze ścierają się na kopie Więc jeszcze raz powiedziałem, państwa na zamku nie ma, oni są albo na polowaniu, albo ci rycerze wszyscy tam się trenują poza zamkiem. Oni wszyscy dopiero wrócą na ucztę o godzinie szesnastej. Serdecznie zapraszamy.
Także zapraszamy Państwa wszystkich do Zamku Tenczyn. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie w ramach tegorocznej Juromanii. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ogromnie, do zobaczenia.